Witam serdecznie, a moim i Państwa gościem jest poseł Jan Cedzyński, Klub Parlamentarny Ruch Palikota. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, wiele dynamicznych rzeczy dzieje się w ostatnich dniach w naszym życiu politycznym, no ale też w to można wpisać właściwie taką obietnicę, czy też nadzieję, którą wzbudził w czasie posiedzenia Sejmu minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który powiedział, że ma nadzieję, że w roku dwa tysiące piętnastym Polska będzie krajem, który będzie spełniał wszelkie wymogi do wprowadzenia u nas waluty euro. Jak pan ocenia taką zapowiedź, jak pan ocenia takie szanse, które roztoczył minister?
Myślę, że zapowiedź dobra, szanse również mamy duże, z tego względu, że euro to stabilna waluta, a przecież o to chodzi, żeby w gospodarce była stabilność. No, złotówka tutaj jest zawsze jakaś chwiejna w, w stosunku do dolara czy do, do euro, a jeżeli wprowadzimy euro w Polsce, polscy przedsiębiorcy będą wiedzieli, że po prostu jak coś wyprodukują, to sprzedadzą to za cztery euro i będą wiedzieli, że to jest cztery euro, a jeżeli wyprodukują i sprzedają to za trzy złote czy za cztery złote, więc ta y, może to różnie być. Może iść w górę, ale może iść i w dół. Dlatego y, na pewno będzie to stabilizacja polskiej gospodarki, jeżeli i wzmocnienie polskiej gospodarki, y, wzmocnienie w Europie y, i przede wszystkim no bardzo dobra, bardzo, bardzo dobra, bardzo dobry prognostyk, że, że, że to euro by po dwa tysiące piętnastym roku wprowadzone było do Polski. Myślę, że to by po prostu wzmocniło naszą, naszą gospodarkę.
A nie obawia się pan, że dojdzie do takiego zjawiska, które już miało miejsce w Europie, zawyżania cen, że mimo woli te ceny będą zawyżane przez sprzedawców?
No, pewnych rzeczy nie unikniemy, ale myślę, że to będzie raz, bo wiadomo, że to będzie podciągnięte, bo nikt, nikt na pewno z przedsiębiorców nie weźmie, żeby cena zeszła w dół. Jeśli będzie podciągnięte o dwa trzy eurocenty, to będzie raz to zrobione i, i myślę, że, że na tym się temat zamknie i więcej takich rzeczy nie będzie, ale przede wszystkim będzie stabilność i będzie polska gospodarka liczyła się w Europie.
To jeszcze pytanie na temat cen paliw, które idą zdecydowanie w górę. Czy jest jakaś szansa, jakaś możliwość, żeby to zatrzymać, chociażby?
No akurat tutaj mamy, panie redaktorze, wolny rynek i, i to rynek decyduje, jakie są ceny w tej chwili, yy, czy to benzyna, czy ropa kosztuje sześć złotych. O tym decyduje rynek, bo my kupujemy po określonej yy, sumie.
A PiS mówi, że to wina rządu.
<laughs> PiS zawsze mówi, że zgania winę na rząd, ale no nie jest to tak. Na pewno decyduje o tym wolny rynek. Jeżeli baryłka ropy idzie w górę, automatycznie u nas też to idzie w górę. Czy, czy ceny innych produktów. One oczywiście, ropa jest wyznacznikiem jakby, czy dany produkt, żywność, czy to drożeje, czy to tanieje.
Pięknie panu dziękuję za rozmowę. Moim państwa gościem był poseł Jan Cedzyński, Klub Parlamentarny Ruch Palikota.
Dziękuję bardzo.